Takie życie na Zanzibarku nie jest kolorowo.
Tak jest. Narkotyki, riki tiki.
Czekam, mają zabawę, muszą skoczyć dalej jak linia. Ale dziki dobre. I słuchajcie, robią salta z tej opony. Zobaczcie, biegnie, robi salto i musi wylądować za linię. Dobra, słuchajcie, dobre mordki, przywiozły mi paczuszkę do Polski.
Asante.
Zdróweczko. Wasze zdrowie, moi drodzy.
Zdrówko, panie.
Jak dobre?
Wyborne, amazing.
Jumbo mambo, jak to mawiają na Zanzibarze. Mam dla was smutną informację, moi drodzy. Zachorowałem. Ale idziemy się przejść na spacer. Zapraszam. Ten, kto oglądał wcześniejszy odcinek, wie, jak wygląda zaplecze naszego hotelu. Tutaj mamy takie przejście łączką w stronę plaży. Ja się również tam przejdę, pokażę wam, jak to wygląda. I przy okazji wam poopowiadam troszkę rzeczy, co się wczoraj wydarzyło. Stawiam, że jakaś część z was oglądała wczorajszy odcinek, jak przyjechaliśmy na Zanzibar, tam gdzie była Tebe. No i sobie trochę robiliśmy jajca, skakiwaliśmy do tego basenu. A było wietrznie, jak widzieliście na poprzednich też ujęciach. I powiem wam, że wcześniej, jak jechaliśmy w autobusie, siedziałem przy oknie przez te kilkanaście godzin. Wiało, później skoczyłem do basenu, zawiało i włączyliśmy klimę na noc, bo było dość ciepło. No i dobudziłem się, słuchajcie, z zatkanym nosem, zatkanymi zatokami. No i trzeba będzie przeboleć, trening niezrobiony, ale dzisiaj jest kilka takich ważnych rzeczy do, do zrobienia, są misje do wykonania, tak więc będziemy działać, pomimo że czuję się średnio. Nie mam chyba gorączki żadnej, ale mam takie żyćko. Choroba na Zanzibarze. Odległość od plaży z hotelu to jakieś pięć minut może pieszo, bardzo spokojna okolica. I dzisiaj rano miałem taki, wiadomo, plan wstać, zrobić trening, pobiegać, ale wyszło jak zawsze.
Idę przy okazji zobaczyć, jak wygląda plaża za dnia, kiedy nie ma odpływu. Wczoraj był taki dzień, jak poszedłem dość późno i już niestety woda była bardzo płytko. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda plaża właśnie za dnia, a później po obiedzie będziemy jechali znowu do miasta, bo trzeba odebrać paczkę. Wczoraj na filmie byłem dość zdziwiony, że dostałem pieczątkę w paszporcie jadąc na Zanzibar. I powiem wam, że zawsze chodziłem po głowie, że coś z tym Zanzibarem nie jest tak, że nie tyle osobny kraj, ale jakby osobny kraj, wiecie. I jakby później mówię, kurczę, przecież to należy do Tanzanii. Ale doczytałem, że jest to kraj normalnie autonomiczny i tutaj mają e, swojego prezydenta normalnie, więc to wygląda inaczej, mają w ogóle inną flagę. To się nie liczy nigdzie w jakieś tam, wiecie, jak macie listy krajów chyba zatwierdzone przez O N Z. E, to się nie liczy, ale jest to normalnie, słuchajcie, autonomia i jak przyjeżdżacie, dostajecie normalnie osobną pieczątkę w paszporcie, a my zaraz będziemy na plaży. Patrzcie na to, słuchajcie, kolor wody tu jest nieziemski. Powiem wam, że mam ochotę wskoczyć, ale niestety no nie mogę. Będzie trzeba polatać sobie droniksem w któryś dzień. O Jezu, jak tu jest pięknie. Dodatkowo tutaj plaże na Jambiani są, słuchajcie, puściutkie. Musiałem chociaż sprawdzić, czy jest ciepła. Jest taka... Okej.
To jest coś niesamowitego, że te plaże są tutaj kompletnie puściutkie. Słyszałem, że większość ludzi jest gdzieś tam przy tej miejscowości Peju, jakieś sześć siedem kilometrów stąd. Tutaj w Jambiani, słuchajcie, jest pusto. Chodzą tylko jacyś Masajowie, pytają, czy nie chcemy kupić jakichś tam rzeczy. Wracamy pomału na chatę. Od jutra zaczynam pisanie książki. Mam nadzieję, że to wyjdzie mi na dobre. Będę chciał dziennie dygnąć jeden rozdział. Zobaczymy, ile da się z tego faktycznie wycisnąć. Kurczę, szkoda, że ten łeb mnie gdzieś tam, wiecie. Może jakiegoś tafsa sobie dziabnę, żeby może puściło. Bo wolałbym być, wiecie, taki w pełni w stu procentach skupiony na pisaniu, a nie na tym, że o kurczę, boli mnie głowa, gdzieś tam marudzić albo siedzieć pół dnia w łóżku. Bo to nie o to chodzi. Chciałbym, wiecie, wstawać rano, śniadanko, pisanie jakieś dwie trzy godzinki, yerba mate, po którą właśnie dzisiaj jadę do Stone Town. To jest rzecz bardzo, bardzo ważna. I później tylko, wiecie, obiadek, pisanko, obiadek, pisanko i tyle. Wracamy do chaty. Dodatkowo staram się rozkminiać tutaj lokalny język. Się dowiedziałem, że karibu to jest witamy. Dodatkowo to jest takie powitanie <laughs> Jumbo Mambo. I to wszyscy chodzą, mówią Jumbo Mambo. Wydaje się, że ten język jest dość prosty, ale takie, słuchajcie, na pierwszy rzut oka tylko się wydaje. Zobaczymy, jak będzie faktycznie. Zabieramy was właśnie do lokalnej knajpki na obiad. Pewnie klasycznie, jak tutaj w Jambiani nie ma za dużego wyboru, więc będą frytki z kurczakiem. Lokalna knajpa, gdzie za obiad płacimy trzynaście złotych. Taka bardzo skromniutka, ale serwują bardzo dobrego kurczaka. Plus frytki, plus suróweczka. Jakieś, słuchajcie, pięćset metrów od naszego hotelu. Zaraz będzie krótka gastrorecenzja. Ogromna różnica między jedzeniem w Malawi a jedzeniem w Tanzanii. Tutaj jak zamawiacie kurczaka, który został zrobiony wcześniej, na przykład rano, odgrzewają wam go, dostajecie normalnie ciepłe jedzenie, ciepłe, to jest najważniejsze. W Malawi naprawdę było ciężko, dostawaliśmy ciepły ryż, to była jedyna ciepła rzecz, z reguły kurczak był e, zimny, a jak zamawiałem w knajpie, to po prostu odgrzewane było w mikrofali, co sprawiało, że tylko czasami miska była ciepła albo sos, a to mięso w środku było i tak zimne i naprawdę Ten kurczak w Malawi był ciężki do zjedzenia. Plus dodatkowo, słuchajcie, warzywa były, no praktycznie ich nie było w Malawi, jak zamawialiśmy gdziekolwiek w restauracji na mieście. Także czekamy na jedzonko, już wam pokazuję. Thank you, zobaczcie. Przedobiadek. Fryteczki, sałateczka. Mm. Kurczaczek. No co? Gastro, odcineczek. Czas troszkę przyrecenzować. Porcja wygląda bardzo dobrze. Frytki są gitarówka. Mm. Bardzo smaczne, ale mogły być jakieś, nie wiem, jeszcze z sześć minut w
Wczoraj był idealny.
oleju. I tego kurczak. Bardzo dobrze usmażony. Świeżuteńki. Mm. Smacznego. Hej. Wielkie wydarzenie, moi drodzy, cześć, się człowiek ubrał w koszulę. Jedziemy do miasta, czyli do Stone Town. Mamy do przejechania około ponad godzinkę, słuchajcie, e, Dala Dala, czyli tym lokalnym autobusem, już te pomału nazwy w Suahili mi wpadają w banie. Wychodzimy na główną ulicę, szukamy
O, jedzie!
busa i jedziemy. A jedzie w drugą, jedzie w drugą stronę, słuchajcie. Musimy czekać tyle, ile trzeba. Tutaj nie ma określonej godziny, aż się zbiorą wszyscy ludzie i będą jechali do miasta. Dzisiaj, tak jak mówiłem, jest wizja odebrania paczki plus zobaczenie nocnego marketu. Jest godzina zaraz szesnasta, mniej więcej na godzinę osiemnastą. W takim razie szesnasta, źle, siedemnastą powinniśmy dojechać do miasta. Liczmy sobie ponad godzinkę. Idzie, słuchajcie, wariacie, trzeba go tu zatrzymać.
To jest kurwa.
Cyk, trzeba pokazać mu rękę, że jedziemy. Już tu widzi, że chcemy jechać i ogień. No jedziemy do miasta, moi drodzy.
Oni co pierwszy raz jadą i się tak cieszą, że będą jechać gdzie indziej.
Ujarani są, dlatego tacy są ucieszeni.
Co?
Ujarani są.
Tak?
<laughs> No.
Myślę, że...
Patrzcie na to. Polska reklama na Zanzibarze. Z rodziną na basenie czy z lornetką w terenie. Wystarczy się wybrać. Wojtek na Zanzibarze. No nieźle.
Dojeżdżamy prawie pod Stone Town. Zostało nam jakieś kilkaset metrów do przejścia. Zatem idziemy, słuchajcie, na nocny market dzisiaj. Wtedy nie mamy dużo czasu, bo autobusy do naszej miejscowości Jimbianie nie jeżdżą cały czas. Mniej więcej około dziewiętnastej jest ostatni, jest po godzinie siedemnastej, więc szybka eksploracja miasta, dobre jedzonko, słuchajcie, odebranie paczki i będziemy wracali. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze uda się coś zobaczyć w padzie. Mówiłem to w poprzednim filmie już, że wpływ kultury muzułmańskiej jest tutaj ogromny i ogólnie jest bardzo fajny miks tutaj kultury muzułmańskiej, e, hinduskiej, europejskiej w samym Stone Town, do którego się właśnie wybieramy. I taka ciekawostka, Stone Town, słuchajcie, jest wpisane na światową listę dziedzictwa UNESCO.
Dodatkowo przyjechaliśmy tutaj, słuchajcie, najeść, bo jeżeli chodzi zawsze o duże miasta, z reguły jest taniej, jedzenie jest smaczniejsze, jest większy wybór, więc będziemy chodzić, szukać dobrego jedzonka, a powiem wam, że tu pachnie. Uuu. W poprzednim odcinku mówiłem, że czułem się trochę jak gdzieś byłbym, słuchajcie, nie wiem, na Bliskim Wschodzie, może gdzieś w Maroko, bo są bardzo wąskie uliczki. Tutaj nie można jeździć samochodami, tylko i wyłącznie na piechotę lub jakimś rowerkiem. Fajnie to wszystko wygląda, dużo bardzo jedzenia, a to jest ważna kwestia. No idziemy w stronę jeszcze marketu rybnego. Do dzieła. Docieramy do wybrzeża. Sporo ludzi, słuchajcie. Głównie lokalnie sobie tutaj chillują. Gdzieniegdzie jacyś turyści. Tutaj się powinien być food market. Nocny teoretycznie, ale mówię, niestety nie mamy tyle czasu, żeby siedzieć tutaj i czekać. No zobaczymy, co uda się tutaj, słuchajcie, dzisiaj wyczarować. Coś uda się zjeść. Ja nie jestem fanem ryb, ale... Ale to jest ludzi. A, pieprze. Tam coś się chyba dzieje. Słuchajcie, zajebisty klimacik przed zachodem słońca. Te ludzie widać się mega chillują. Dobra, idziemy szukać ziomeczka, z którym się umówiłem, słuchajcie, na godzinę osiemnastą. Odbieramy paczkę, jemy dobre jedzonko i zawijamy w stronę a, Padzie.
Czekam, mają zabawę, muszą skoczyć dalej jak linia. Ale dziki dobre. I słuchajcie, robią salta z tej opony. Zobaczcie, biegnie, robi salto i musi wylądować za linię. Ten dobry wariat. Moi drodzy, fish market. Zaczyna się zaraz, robi się ciemno, zaczynają smażyć jedzenie, ale dość, dość drogo, powiem wam. Ja myślałem, że tu pięćset e, szylingów woła za ten, za, e, za taki kawałek mięsa. Oni zawołali pięć tysięcy. dziesięć razy tyle jak ostatnio. Dobra, słuchajcie, dobre mordki przywiozły mi paczuszkę do Polski. Jestem mega wdzięczny. To jest z Polski.
Polski poprawiam.
I idziemy, słuchajcie. A co powiedziałem? Do Polski, z Polski, słuchajcie.
Do Polski.
Jestem mega wdzięczny, zobaczcie, cały wór, pokażę wam, co tam jest później. No i lecimy, słuchajcie, wracamy, bo niestety ostatni autobus jeszcze raz. Dzięki. Lecimy.
Szerokość.
Dobra, szybka akcja. <laughs> Szybka akcja. Wracamy, słuchajcie, na dworzec, na Kwekwe Market, bo niestety, mówię, autobus ostatni jest dość wcześnie, więc trzeba jechać, ale jeszcze któregoś razu zrobimy taki trip na, do Stone Town, że sobie, wiecie, przyjedziemy na cały dzień i sobie tutaj zostaniemy na noc, żeby jak najwięcej pozwiedzać. Właśnie wyjeżdżamy z tej części Starego Miasta i jeszcze zajedziemy, słuchajcie, do Padzie, żeby tam się najeść. Docieramy do Padzie i słuchajcie, teraz czas na wyżerkę. Moi drodzy, Jumbo Mambo, Jumbo Mambo Bo.
Mambo poa.
<laughs> Słuchaj, słuchajcie, właśnie
The Mister Sweetest uh, pancakes or what?
zamawiamy jedzonko.
Which?
Tak głodny jak pies.
Mango Nutella.
Na każdym rogu są takie przysmaki. To jest wołowinka, kurczak, warzywa, kalmar, ośmiornica. Słuchajcie, tanio, taki kalmar kosztuje chyba pięć dolarów chyba calusieńki. A tu jest juka, platanosy. To jest chyba też juka, to nie wiem co to jest. Samosa, roti, też jakieś placki i kreweteczki. Słuchajcie, pachnie zajebiście i wszystko wam od razu odgrzewają na grillu. Zamówiłem takiego wariata za trzy złote. Na koniec, słuchajcie, jeszcze trzcina cukrowa. Mmm, zajebiście głodny byłem. Cały dzień chodziłem, słuchajcie. Sorry, że z pełną gębą, ale emocje mocne.
Zapomniałem nagrać.
Moi drodzy, wasze zdrówko.
Zapomniałem nagrać właśnie jak Asante.
Zdróweczko. Wasze zdrowie, moi drodzy.
Zdrówko, panie.
Jak dobre?
Wyborne, amazing.
Dobra, słuchajcie. To chyba nie był najmądrzejszy pomysł, żeby jechać do miasta, ale musiałem. Bo jesteśmy też jeszcze w trójkę teraz na motorze. Bez kasków. A przypizgało trochę. No i co, chciałem podziękować, słuchajcie, Grześkowi, że przywiózł paczkę. Dzięki serdecznie. Słuchajcie, przyszła yerba. Będę pisał książkę. Dodatkowo zobaczcie. T-shirt z moim logo i logo Ostrowita. Słuchajcie, cała paczuszka przyszła mi. Nowy shaker, suple. Więc jestem mega wdzięczny. Słuchajcie, chciałem pozdrowić całą firmę Ostrowit. Jestem mega wdzięczny za pomoc. Pamiętajcie, wy za każdym razem wpisując kod polo dziesięć na stronie Ostrowita pomagacie mi w tej podróży, macie dobre suple. To chyba tyle, nie chcę już zamęczać. Słuchajcie, musimy się chorować, kurować, jesteśmy chorzy. Takie życie na Zanzibarku nie jest kolorowe.
Tak jest. Narkotyki, riki tiki.
No.
Katar z nosa leci.
Dobra, moi drodzy, do zobaczyska w kolejnym odcinku.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.